Cześć, witajcie.
Witam również serdecznie, w tym, tym razem w roli operatora kamerzystki.
Tak, remont dobiegł końca. Czas już wracać do domu. Może przyjdzie mi komuś jeszcze pomóc. Ale zanim wyjadę, chciałbym zostawić miłe i słodkie wrażenie po sobie. Także
No wrażenie już zostawiłeś teraz, przechodź do rolady.
do rolady.
<laughs>
Chciałbym upiec roladę według mojego wykonania, bo to nie jest do końca mój przepis. I tak, zacznijmy od składników.
Tak, co będzie potrzebne dokładnie?
Potrzebowo, potrzebował będę dziesięć dekagramów mąki pszennej, trzy dekagramy mąki ziemniaczanej, dwanaście dekagramów cukru pudru, jedną torebkę cukru waniliowego, dwieście gramów śmietany kremówki, pół kilograma słodkich lub kwaśnych jabłek. Jeżeli będą to słodkie jabłka, dodajemy galaretkę cytrynową. Jeżeli będą to jabłka kwaśne, dodajemy galaretkę morelową.
No ja tutaj dodam, że jabłka są e, słodkie, soczyste z mojej jabłonki, także tu będzie galaretka cytrynowa.
Jedna cytrynka, nie wiem czy mówiłem, ale pięć dekagramów rodzynek.
Mhm. Nie mówiłeś. No i jajka.
Jajka. Jajka najlepiej, żeby były duże. Potrzebujemy ich sześć. Tutaj, że gospodyni miała mniejsze, dodaliśmy osiem.
Osiem. Tak, żeby to zrównoważyć e, tutaj gramaturę tych, tych jajek.
Dokładnie. I teraz super, cukier wsypuję do, do jajek, do żółtek, ściśle mówiąc. No i trzeba go, trzeba to wszystko utrzeć na jednolity krem. Ja to po chłopsku do tego wszystkiego podchodzę.
No ważne tutaj jeszcze dodam, żeby to było w garnku nie, ze stali nierdzewnej i ucierane właśnie wałkiem takim jak do makutry się uciera.
Tak, tylko szybciej się uciera właśnie z cukru pudru.
No a tutaj jest...
No będę dłużej to robił.
<laughs> Tak, także ty tutaj będziesz, tutaj będziesz teraz ucierał, a ja w tej chwili, w tym czasie obiorę jabłka.
Bo ja jestem chłop. To bardzo cię o to poproszę.
Ok.
Żółtka mamy już utarte z cukrem.
Na puszystą masę. No i tutaj teraz dodam, że jak zauważyliście na początku, nie wymienialiśmy w ogóle tutaj w składnikach proszku do pieczenia, bo tutaj Krzyś proszku do pieczenia nie daje.
Jest, tak, jest krem. No ja nie stosuję.
Nie stosuję.
Akurat do tego przepisu nie stosuję. I tak, w tej chwili już jestem na etapie, że trzeba dodać obydwie mąki. Także ja to będę delikatnie tutaj wsypywał i mieszał.
No ważne też jest, żeby wsypywać je stopniowo, delikatnie, nie od razu hurtem, <laughs> wszystkie naraz.
Łączył z żółtkiem. Tak. Dlatego mówiłem, żeby dać tutaj tych sześć dużych jajek.
Trzeba delikatnie połączyć
Mhm.
wszystko do końca. I dodajemy jeszcze kolejną mąkę ziemniaczaną.
No i teraz to trzeba dokładnie tutaj wymieszać.
To trzeba wymieszać. Następnie będę dodawał właśnie pianę z białek. Mąkę już mam dodaną do żółtek. I teraz najważniejsza część, aby delikatnie tutaj dodawać tą pianę z białek, tak żeby nie zaburzyć jej struktury. I to jest właśnie
Ona sprawi, że ten biszkopt będzie taki puszysty, napowietrzony.
i, niepotrz- i niepotrzebny będzie właśnie tutaj proszek do pieczenia. Także tutaj teraz trzeba to bardzo delikatnie rozprowadzić. Ja początkowo dodaję tylko trochę tej piany z białek, tak żeby to yy, rozcieńczyć tą mąkę. Dopiero później będę resztę dodawał.
Ale ty kręcisz w niewłaściwą stronę.
Ja lubię zawsze kręcić tą stronę.
<laughs> Bo to się kręci w prawo, a ty kręcisz, znaczy kręci się w lewo, a ty kręcisz w prawo.
Ja, słuchaj, chcę wyprzedzić kulę ziemską, ponieważ kula ziemska obraca się w prawą stronę.
Nie, no tutaj e, tak żartobliwie, ale ja zawsze kręcę w lewo, on tutaj kręci w prawo.
Czyli tworzymy dwa przeciwległe bieguny.
I tak, moja babcia jak piekła ciasta, jak robiła biszkopt, zawsze mówiła: kręć w jedną stronę, bo jak będziesz kręcić raz w tą, raz w tą, to ci biszkopt siądzie. Nie wiem, czy to jest prawda, nie sprawdzałam, nie testowałam, ale zawsze kręciłam w jedną stronę.
To jest prawda, to jest prawda.
<laughs> No i teraz zobaczcie, jak to ładnie się tutaj na powietrze, jaką ono ma fajną strukturę.
No za chwilę dodam resztę piany.
Mhm. Właśnie bardzo istotne jest, aby to delikatnie, delikatnie, nie szybko, <clears throat> tak, i przede wszystkim nie mikserem, bo mikserem nie uzyska się takiego efektu, bez dodania proszku oczywiście, bo tutaj e, ważne jest, że nie dodaje się proszku.
Nie zniszczyć struktury piany. Środkiem spulchniającym jest, jest właśnie ta owa piana z białek. Piana białek z białek została już połączona z ciastem. Także teraz należy ją delikatnie wyłożyć na wcześniej przygotowaną blachę. W naszym przypadku jest wyłożona papierem do pieczenia oraz wysmarowana tłuszczem.
No i teraz rozprowadzić i do piekarnika, na ile to wkładasz i w jaką temperaturę.
I to jest zależne od wielkości blachy. Ja nigdy, raz mi tylko to ciasto wyszło, ten biszkopt, więc tutaj za każdym razem eksperymentuję. Także to też jest ten format blachy pierwszy raz przeze mnie używany. Trzeba obserwować. Trzeba obserwować, żeby to ciasto się nie spiekło, żeby się upiekło, ale jest to około, myślę, piętnastu minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Ale mówię, trzeba obserwować, żeby nie przedobrzyć.
No to teraz tu wyrównasz i do piekarnika.
Tak, chodzi o to, żeby to ciasto nie było za grube, za wysokie i nie było za cienkie, ponieważ nie chcę go przekroić. Ma się po prostu ta część, ten spód, ma się to zrolować. Jabłka mam już starte. Jeżeli chodzi tutaj o sposób rozdrobnienia, to jest dowolność, można pokroić w kawałki. Ja to starłem na tarce. I teraz będę dodawał sok z cytryny. Także będę chciał ją tutaj do tych jabłek wycisnąć celem delikatnie zakwaszenia. No,
No i też cytryna powoduje to, że jak dodamy sok, to jabłka nie brązowieją, będą zachowają, tak, zachowają ładny, złoty kolor.
nie ciemnieją tak. Biszkopt już się upiekł. Tak to wygląda. Właśnie tu ważne, żeby zachować tą grubość ciasta tak około centymetra. Tutaj delikatnie mogłoby być mniej, ale też ważne, żeby jego tutaj yy, nie za bardzo wysuszyć, żeby go nie spiec.
<laughs> Troszeczkę przygrube <laughs> wyszło przeciwieństwo <laughs> cukiernika.
No przeciwieństwo do wykonawcy. wykonawcy. No i teraz trzeba, trzeba to tak.
Bardziej pod mój wykon by pasowało.
I teraz trzeba to delikatnie zwinąć.
Ale zobaczcie, mimo że ciasto nie było, nie, znaczy nie było używany, pro, nie był używany proszek, jak ono wyrosło, jak jest delikatne.
Właśnie. I teraz należy to delikatnie zwinąć i odstawić do wystygnięcia.
I ważne, ja tu już teraz powiem tak ze swojego doświadczenia, roladę trzeba zwijać jak jest jeszcze ciepła, bo jeżeli ciasto wyschnie, to niestety będzie pękać i się łamać.
Słucham.
Trzeba to zrobić na ciepło. Ja robię zawsze roladę również, tylko troszeczkę inaczej. Krzyś w fartuszku.
A to jest rolada, biszkopt według, no nie do końca mojego przepisu, bo ja gdzieś ten przepis znalazłem, troszeczkę go pod swoje potrzeby zmodyfikowałem, ale tak robię.
Tak. Mhm.
I teraz tu jeszcze wejdę Tobie w słowo. W bardzo podobny sposób robię gofry, ciasto na gofry, z tym, że tutaj, z tym, że dodaję tutaj mleko i dodaję olej.
No gofry to już będzie inna bajka.
Ta różnica.
Do gofrów.
Ta różnica. Ewentualnie delikatnie wtedy już można się pokusić o szczyptę proszku do pieczenia.
Ale to nie jest odcinek o gofrach, to jest tylko taka zachęta na gofry. <laughs>
Prawdopodobnie, jeżeli tutaj gospodyni będzie chciała, to jeszcze zrobię gofry według mojego przepisu.
Jeżeli widzowie będą chcieli, to będą również gofry. Na razie jest rolada. Gofry zostawiamy dla siebie, ale gofry są też pyszne, bo tutaj jadłam. No a tutaj jeszcze co do rolady, ona teraz musi być, aby ostygła, tak, odpocząć.
Odpocząć.
No a my bierzemy się w tym czasie za jabłka.
A jabłka już się delikatnie poddusiły. Właśnie ważne, żeby tutaj w trakcie sprawdzać i ewentualnie dolać wody. Ja tutaj dolałem około pół szklanki wody. Także tutaj
Żeby się nie przypaliły, bo one muszą się rozpaść.
muszą się tak udusić. Przykręcamy to do minimum. I to jest właśnie teraz ten moment, aby dodać tutaj galaretkę. Proszę bardzo, dziękuję za asystę. I teraz musimy ją tutaj roz...
Galaretka spowoduje to, że fajnie się zagęści, nie, yy, ściągnie później.
Tak, to jest...
Mhm.
No już możemy wyłączyć, żeby nie gotować. Teraz jest ważne, żeby dobrze rozprowadzić tutaj tą galaretkę, żeby ona nam się rozpuściła. Także ze dwie, trzy łyżki dobrze jest wcześniej dodać wody, żebyśmy tutaj w samym tym musie jabłkowym tego nie musieli robić. I gdy mamy już galaretkę dobrze wymieszaną, połączoną z jabłkami, to jest ten moment, żeby dolać, dodać tutaj rodzynki. Ważne, żeby nie wcześniej, bo wtedy gorzej się nam będzie mieszać. I to teraz
Musi zostać do wystygnięcia, tak żeby przestygło troszeczkę.
tak, trzeba to odstawić. Niech to sobie tutaj nasiąknie, rodzynki się napiją i to musi przestygnąć. I tutaj mam odmierzoną śmietanę, jest dwieście mililitrów. Wsypałem już tutaj łyżkę, czyli odpowiednik torebki cukru waniliowego i to jest cały sekret właśnie tutaj yy, tej śmietany. Teraz należy ją jeszcze do końca ubić. Śmietana jest złamana delikatnie tym cukrem waniliowym, a mus jabłkowy jest kwaśny. To jest takie połączenie dwóch przeciwstawnych się, przeciwstawnych światów. To jak kobieta i mężczyzna o odmiennych charakterach. Tak samo to jest takie, z jednej strony się przyciągają, a z drugiej strony odpychają, bądź odwrotnie. Dobra, ja się, ja się zabieram za ubijanie śmietany.
<laughs> Ale żeś to porównał. Bierz się za tą śmietanę, bo za chwilę nie będzie nic. No tutaj też jest ważne, aby to była śmietana trzydziestka szóstka, bo kiedyś ubijałam trzydziestkę i niestety ubiłam masło.
No ja już tobie nie dam ubić śmietany, do mojej rolady na pewno nie.
<laughs> Nie. Nie, trzydziestka się bardzo źle ubija. To jest śmietana do masła, a trzydziestka szóstka jest do, do ciasta. Zresztą każda gospodyni to wie.
Ona się dobrze ubija, tylko trzeba wiedzieć, kiedy przestać. Śmietana już jest ubita. Wyłożyłem ją na, na biszkopt i teraz dodaję mus jabłkowy. Muszę go...
No ważne, żeby on był wystudzony, bo jeżeli położycie ciepły na śmietanę, to ona się rozpuści.
Oczywiście. Tak. Wiesz co, tak patrząc na tą roladę, właściwie na to ciasto, tak się zastanawiam, którą stroną prawidłowo powinno się ją zwijać. Tak jak ja zrobiłem, że tym spodem do góry, czy odwrotnie.
Wiesz co, to nie ma znaczenia, zależy jaki duży placek masz. No tu w tym W tym przypadku będziesz miał y, więcej tych, y, jak to powiedzieć, razy owinięte, a jakbyś zwijał w tą stronę, to by złapało ze dwa.
No myślę, że ma znaczenie. Nie, nie. Nie mi chodzi, czy tak, czy odwrotnie. Czy w drugą stronę.
Aha, o to ci chodzi.
Bo tu mamy skórkę, tu mamy taką bardziej miękką część, więc ta może by pękła.
To ja, ja zawsze rolady zwijam właśnie tak jak ty teraz.
Czyli dobrze robię, bo ty jesteś bardziej, bardziej doświadczoną gospodynią jesteś.
Tak, wierzchem do środku, do środka. <laughs> Znaczy bardziej doświadczoną to nie wiem. <laughs>
No i ja tak zostawiam tutaj fragment tego, ponieważ przy zawijaniu to będzie nam się wszystko przesuwało, rolowało do przodu.
Wyszłoby. Mhm.
Tak. Także tu już ostatnie. Odstawię to wszystko. Jeszcze ostatnie szlify. Słuchaj, przed... Ważne, żeby to dobrze rozprowadzić, równomiernie.
Tak.
Oczywiście nie łyżką, tu są odpowiednie narzędzia do tego, ale ja jestem chłop, prosty chłop, więc ja to robię po swojemu, aby smakowało. Dobra.
No i efekt końcowy, zwijanie rolady.
Tak, to ważne, żeby ją w folię zawinąć.
Czekaj, ja może tutaj...
Nie, to już wystarczy. Ja jeszcze ją w drugą stronę, tak żebyśmy ją całą czymś to do, odciąć.
A mogłam nożyczki dać, widzisz?
Dobra.
Dobra, odetnij to.
Odet. Rolada już zwinięta. Tak to wygląda. Owinięta.
Efekt finalny będzie, jak się dobrze schłodzi.
Tak. Także teraz wkładamy ją, najlepiej ja zawsze na co najmniej dwanaście godzin do lodówki, ale to w zależności od tego.
No i tutaj ważne też, żeby była tym zwijanym do spodu, to ona się fajnie zależy. A ja, żeby nie było, w międzyczasie upiekłam chleb. Krzyś robił roladę. O, para buchła. A ja upiekłam chlebek. I będzie świeżutki. I też, tak jak już mówiłam na odcinku e, odnośnie pieczenia chleba, jeżeli chcę mieć ładny, chrup, chrupiący, dziękuję bardzo.
Pomogę Ci.
O, nie tak poleciało. Za daleko. Jeżeli chcę ładny, chrupiący mieć, to wyciągam go z blaszki, a jeżeli chcę, żeby troszeczkę oddał, był miększy, zostawiam dosłownie na pięć minut, żeby on tak tutaj oddał i jest pychotka.
A ja zabiorę roladę, żeby się od chlebka nie ogrzała.
<laughs> Dokładnie.
Dobrze, ja uciekam do lodówki.
Do lodówki.
Rolada już jest upieczona.
Chleb też.
Także przysz-, przyszedł czas na degustację.
No i teraz po przekrojeniu
Może nie do końca ukryłem jeszcze.
ukroiłeś, ukroiłeś.
Tak, tak to wygląda.
Gotowa rolada. No a chleb po przekrojeniu, bo też kiedyś były w komentarzach pytania, jak wygląda po przekrojeniu.
Voila! Chleb i rolada.
Dobrze, to teraz ty, jako że zadeklarowałaś się z pomocą, proszę tutaj.
<laughs> A dlaczego ja mam być statystą?
Proszę. Proszę.
Degustatorem właściwie.
Mówiłaś, że tobie smakuje, więc
No tak, bo mi smakuje.
spróbuj. Co nam dzisiaj wyszło?
Co tobie wyszło dzisiaj?
Nam.
Ładnie pachnie żółtkami.
No ja nie. Aha. Ale szczerze, proszę o szczerą opinię.
Idealna. Co?
Jeszcze kamerzysta chce.
Daj, ja też tutaj zrobię degustację.
No, ty pierwszy raz będziesz jadła.
No. Pyszne.
I właśnie jemy z jednego widelca.
I z jednego talerzyka.
Tak, z jednego talerzyka, tak jak jadło się kiedyś. Mm, nie mamy tutaj takiego czegoś, że córka, matka, boimy się zjeść po sobie. Nie, absolutnie. Rolada jest bardzo dobra, nie jest słodka, rodzynki namokły.
Te rodzynki przeszły dobrze?
Tutaj y, galaretka idealnie związała jabłka i śmietana też jest idealnie ubita, usztywniona, także to wszystko...
Dlatego ja wybrałam taki kawałek bez rodzynki.
<laughs> Bo ty nie lubisz rodzynki, a ja wręcz przeciwnie, lubię rodzynkę.
I teraz powiedz, czy dobrze porównałem te dwa światy przeciwległe?
Bardzo dobrze. Fajnie jest to skomponowane. Musicie spróbować, wykonać.
Czyli co? Pozostaje życzyć smacznego.
Dokładnie. Ja już jem, a Wam życzę smacznego, jak upieczecie.
<laughs> No to na zdrowie.